Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Trackmanii. Wiem, że odcinka nie było już jakieś 2-3 tygodnie, nie wiem dokładnie ile. Ale seria wraca, jak to mówiłem wam, jest to taka seria poboczna. Wracamy na tryb multiplayer do mojego serwera, na którym już grałem kiedyś w poprzednim jakby odcinku, tym pierwszym oficjalnym. Ten odcinek może być trochę krótszy i tak jak mówię, będzie taki odcinek, w którym sobie troszkę porozmawiamy. Bo po to w sumie są te odcinki, żeby sobie porozmawiać, rozluźnić się i tak dalej. No i wbiłem standardowo na serwer. Standardowo tam 4 mapki sobie przejdę. No i co wam tu mogę w sumie takiego powiedzieć? Jeśli chodzi o Minecrafta, to tak, ten odcinek wleci w poniedziałek, w niedzielę tam filmu chyba nie będzie, z tego co pamiętam. Tak jak to już myślałem, we wtorek, czyli jutro, albo jutro, albo ewentualnie w środę, pójdziemy na Ender Dragona, tak właśnie mam taki plan. Chyba to już nawet mówiłem w Minecrafcie, ale to wam to jeszcze przypomnę, jak ktoś Minecrafta nie oglądał. O, no i tak, i jak pokonamy Ender Dragona, czyli myślę, że tam, no wiadomo, trochę nas pewnie zajmie, to taki półgodzinny odcinek. I jeszcze ewentualnie tam coś sobie zrobię, jakieś tam projekty może i zrobimy sobie taką małą 2-3-dniową przerwę od Minecrafta. Bo jednak trochę dużo tego Minecrafta jest i chciałbym też nawet inne serie na kanale. I właśnie co do nowych serii mam do was pytanie. To piszcie w komentarzach ogólnie. Czy chcielibyście serię z jakiejś tam części z gry Need for Speed, czyli takie części nowej gry, których tam 6 z tego co wiem. Ja mam tam kilka części, nie wiem nawet jakie tam mam, to musielibyście napisać w komentarzu, to ja bym wam napisał, które części mam, ale mam tylko chyba kilka i to jakieś stare, ale bardzo po prostu części mnie tam strasznie wciągnęły i ja to zawsze lubiłem w te gry grać. No i bo dlatego, że te stare miały fabułę, a z tego co tam chyba pamiętam gdzieś tam wiem, no to te nowe fabuły nie miały, oprócz tej chyba najnowszej 2015, ale tam podobno słabo była fabuła. Ja akurat nie grałem. Więc może coś takiego się ogarnie. No i właśnie jeszcze kwestia nagrywania z kamerką, bo to na pewno was interesuje. Możliwe, że w najbliższym czasie, jeszcze nie wiem kiedy, ale niedługo, ogarnę sobie po prostu nagrywanie z kamerką, czyli Nagram jakiś taki pierwszy materiał, który mam po prostu już taki pierwszy z kamerką, no i zobaczymy, jak to się przyjmie i później ewentualnie coś tą kamerką będę jeszcze kombinował. Wiadomo, nie będę na przykład serii nagrywał z kamerką, bo to byłoby bez sensu, tylko jakieś takie pojedyncze odcinki, w których coś będę wam. Nie wiem, na przykład do Trackmanii mógłbym na przykład kamerkę zamontować tutaj już u góry, bo jednak nic się tu nie dzieje z jednej strony, chociaż z drugiej strony musiałbym to tak zrobić, żeby nie zasłaniało to w żaden sposób praktycznie niczego, więc byłoby to bardzo trudne. Ale to jest taka seria luźna i tu można by spokojnie kamerkę gdzieś tam władować, żeby nie było widać. No i co tu jeszcze wam mogę powiedzieć? Trackmania będzie się pojawiała teraz myślę częściej i tak jak mówię, kolejny odcinek będzie na pewno już z single playera na Trackmanii. Czwarty myślę też, a później ewentualnie coś z tego trybu tworzenia mapy. Pokażę wam, jak tworzyć mapę, no i tak dalej. Dlatego w sumie nagrywam tą Trackmanię, bo po pierwsze teraz nie miałem za bardzo materiałów, z Minecrafta nie nagrałem, nie chciało mi się, więc w niedzielę byliście bez filmu, to już wam zresztą mówiłem, że i tak nie dam rady nagrać, akurat na sobotę mi się udało. No i dzisiaj ogólnie Trackmania. Trackmania po prostu dzisiaj macie odcinek. Jutro normalnie tak jakby Minecraft, może już pójdziemy nawet do Dragona, ale to jeszcze ocenię, czy tam jeszcze nie trzeba coś zrobić. I tak, i fajnie by było ogólnie, jakbyście tutaj dobili trochę więcej łapek w górę niż pod ostatnim odcinkiem, bo pod ostatnim odcinkiem z Trackmanii było 5 łapek w górę, czyli taki standard w tym momencie. Natomiast rekord łapek w górę było 6 pod pierwszym odcinkiem z Minecrafta. Fajnie byłobyście powtórzyli tą liczbę, ewentualnie nawet pobili ją, żeby tych łapek było 7, 8, nawet może 9. Ile wam się uda, nie zmuszam was do niczego, ale po prostu zawsze to będę wiedział, że chcecie te filmy oglądać i po prostu chcecie, żebym nagrywał dalej. No i na pewno napiszcie też, czy chcecie tego Need for Speeda, ewentualnie sami zaproponujcie jakąś serię, a ja ewentualnie pomyślę, czy jestem w stanie po prostu tą grę nagrać w jakiś sposób, czy to w postaci jednego gameplaya, czy po prostu w postaci całej serii. To już zależy od tego, jaka to będzie gra. Jak macie jakieś pomysły, możecie w komentarzach pisać. Ja każde komentarze czytam, nie jest ich na razie dużo. Póki ich dużo nie będzie, to na pewno wszystkie komentarze będę czytał. Wiadomo, jak będzie więcej widzów, no to będzie więcej komentarzy, przez to też wszystkich pewnie nie będę w stanie przeczytać, ale myślę, że jakoś postaram się czytać te komentarze. No, kochana mopę znowu. No nie, nie ma. No to może uda mi się przejść jakoś lepiej. Także.
Ten odcinek nie będzie jakiś specjalnie długi, tylko ta seria służy mi tak naprawdę jako poboczna seria, ale służy mi też jako takie pogadanki, po prostu coś tam wam powiedzieć, czy jakieś informacje, czy odpowiedzieć na jakieś tam komentarze. Widziałem, że tam części z was podobała się ta seria, tam pierwszy odcinek. Też się z tego cieszę. Możecie mi też, w sumie teraz wpadłem na to, możecie mi podawać w komentarzu, jaki serwer polecacie w tej grze, jakiś taki dobry, może być nawet zagraniczny, jakiś taki dobry, na którym jeżeli gracie w tą grę, to jeżeli właśnie gracie na tym serwerze, no to możecie polecić. Jeśli tam jakiś, wiecie, jak dodatkowy odcinek multiplayera na jakimś serwerze od widza, to by było coś już ciekawego. Także ten odcinek będzie mówię taki, tak jak ostatni, taki 20-minutowy, może będzie 15, i jak tam wyjdzie, zobaczymy. Także mogę wam powiedzieć właśnie, że będzie taka mała przerwa z Minecrafta, taka 2-3-dniowa po pokonaniu Ender Dragona. I wtedy ewentualnie albo będzie ten Need for Speed, albo jeżeli nie będzie jakoś tak bardzo tych komentarzy dużo na ten temat, to może coś tam jeszcze innego, może uda mi się jakąś inną grę, czy po prostu ewentualnie zrobimy sobie przerwę taką od nagrywania, ja sobie troszkę rzeczy zrobię w Minecrafcie i potem będzie taki jeden tam za 3 dni, czy za 4, jeden odcinek taki bardzo duży, podsumowujący to, co robiłem przez te 3-4 dni, a pewnie bym zrobił dużo, więc byłoby to takie podsumowanie tego, co zbudowałem. To by było takie ciekawsze, bo nie stałbym w miejscu, jednak te odcinki mam więcej czasu na zrobienie jakichś tam rzeczy i po 3-4 dniach bym po prostu to podsumował. A nie, że na przykład zrobię fragment magazynu, pokażę wam, potem w drugim odcinku pokażę drugą część, a potem w trzecim odcinku jeszcze kolejną część. To najlepiej przez ten dzień nie nagrywać odcinka i wtedy po prostu zrobić jakiś tam projekt i nagrać sobie już ten odcinek na kolejny dzień, a na przykład w tym dniu to na przykład nie mógłbym odcinka nagrać, no to właśnie Trackmania by było. Nie wiem, czy widzieliście w ogóle, to już tak, jak ktoś nie widział, jak sobie wejdziecie u mnie w informacje tam na kanale, to zmieniłem ogólnie, napisałem główna seria Minecraft chyba, poboczna Trackmania, no i że jak macie jakieś propozycje, to możecie pisać. Tak tam wam napisałem, żebyście mniej więcej wiedzieli, żeby to było przejrzyste.
Tego, tam, gdzieś tam wam chyba już wspomniałem o tym, że możliwe, że coś sobie będę myślał nad serią z Minecrafta ze Skyblocka, czyli jest to taka seria, gdzie jakby jesteśmy na takiej wyspie takiej podniebnej i trzeba po prostu znaleźć tam przedmioty typu właśnie cobblestone, typu ziemia, typu drewno, drewno tam chyba tam jest na początku. Trzeba stworzyć tą koblarkę i tak dalej, po prostu trzeba sobie radzić, to taki survival, tylko taki już cięższy. To ewentualnie takie coś mogę też nagrać. Też mogę serwery multiplayer, jeśli tak polecacie serwery multiplayer do Minecrafta, to możecie napisać. No i tyle w sumie jeszcze. Ten odcinek taki może nie będzie długi, bo też z tego co tam wiem, to te odcinki trochę są za długie. Takie 40-minutowe to pewnie nie chcecie oglądać, tak mi się coś wydaje. Gdyby te odcinki były krótsze, to może by więcej osób oglądało. No nie wiem, muszę to też pomyśleć. Z jednej strony to w sumie tak, ale z drugiej strony to potem jakbym zaczął nagle te odcinki dłuższe, to byście narzekali, że znowu, że po prostu te odcinki są za krótkie. I myślę, taka norma to jest takie 25 minut, to jest taka norma, bo jednak 40 minut to jest trochę za długo, a 20 minut to jest znowu za krótko. Czyli jak na taką serię jak Trackmania 20 minut to jest taki w porządku. Ale jak na Minecrafta to myślę tak 30 minut, 25, coś takiego. To jest taki odpowiedni czas. No to podsumowanie. Dobra, no to myślę, że jeszcze tak z jedną mapkę sobie przejdę, żeby nie było to jakieś za długie. No i się wczytuję. Oj, coś mi wyrzuciło, dobra. 5 minut na kolejną mapkę. W ogóle to nie mówiłem, jak zaczynałem teraz nagrywać ten materiał, chciałem wejść sobie na serwer, to coś po prostu nie chciało mi wejść, no musiałem przeładować grę, musiałem od nowa włączyć, bo coś tam chyba serwer przeładowany, coś takiego, nie wiem, o co to chodziło. Ale musiałem grę od nowa włączyć, tam próbowałem ten materiał nagrać, ale jakoś mówię, a dobra, przeładuję grę, może teraz wejdzie, no i zacząłem nagrywać, akurat weszło. To też nie powiedziałem wam poprzednio.
No i jeszcze taki mam w sumie pomysł. To możecie też pisać opinię o tym. Także bardzo dużo informacji w tym odcinku. Możecie pisać, czy chcecie, żebym nagrał tą taką nową grę, może niektórzy z was ją znają. To dopiero weszła taka w wersji alfa gra Raft. To jest taka gra, w której to jest taki survival na tratwie, że musimy rozbudowywać naszą tratwę i przetrwać, no i tam rekin pływa, po prostu zżera nam całą tą tratwę, no i trzeba się rozbudowywać i parę odcinków można z tego nagrać, tylko myślałem, żeby to nagrać, ale mam taki problem z tym, że po prostu mój komputer nawet bez samego nagrywania z tą grą, to po prostu w jakiś sposób tam nie chce robić i jest tylko 20 FPS-ów, a ja nie wiem, strach po prostu pomyśleć, co by było, jakbym rzeczywiście zaczął to nagrywać. To by pewnie było 10 FPS-ów. Strasznie ta gra wolno chodzi, jeszcze oprócz tego tam jest ta teksturka wody jakoś tak dziwnie się baguje, nie wiem czemu. Nie jest taka przejrzysta. To nie mam pojęcia, dlaczego tak jest. Ale jak chcecie, to coś mogę nagrać. No i myślę, to tyle. Jakby was to gdzieś tam interesowało ten odcinek, tak nagrywam trochę wieczorem. No, nie wiem, co tu jeszcze w ogóle mogę mówić. Tak nawet głupotę gadam, bo nie wiem po prostu, co ja miałbym teraz mówić. Najlepiej te odcinki mogły w sumie być takie, że po prostu tam 5 minut coś tam nie tak gadam, a później po prostu żeby wyłączyć dźwięk, a po prostu wcale nie gadać. To też coś może by z tego było. Takie pogadanki na początku i później bym sobie już tylko jeździł. Chociaż to by znowu było trochę nudne. No nic, jeszcze będę myślał nad tym. No i skoro w tym tygodniu Minecrafta nie będzie w niedzielę, to może w następnym tygodniu coś ogarnę znowu. Jakiś maraton może nie, bo to przesadzam tak jak ostatnio, bo już nie nagrywam tak bardzo na zapas, tylko nagrywam tak raczej z dnia na dzień. Ewentualnie właśnie wyjątkiem jest teraz Trackmania, którą nagrywam kilka dni wcześniej, ale tak to ja teraz nie nagrywam na zapas, bo wiem, jak to się po prostu kończy. Później gubię się w swoich obliczeniach, mówię na przykład odcinek będzie w poniedziałek, okazuje się, że odcinek jest we wtorek i potem wiadomo, że będą potem informacje błędne podane. Także no wiadomo, wyjątkiem jakieś tam takie materiały są luźne, ale z takiej głównej serii to lepiej nagrywać na bieżąco.
Nic tu się tak naprawdę nie dzieje w tej grze, więc nie wiem, co bym miał wam powiedzieć. Może jak później do trybu single player, a myślę, że tak coś szacuję średnio, że może tak koło piątku, może w sobotę coś z Trackmanii by jeszcze było. Takie w sensie już single player, kolejny odcinek. Czyli może na weekend coś, no jeszcze zobaczę, bo teraz tak w ogóle to część tam chyba właśnie województw ma ferie zaraz, już zimowe zaczyna. Już pewnie będziecie w domach i będziecie mogli oglądać, więc to jeszcze będę myślał, czy teraz właśnie nie nagrywać więcej tych materiałów, czy jakieś dłuższe, pomyślę nad tym, no nie wiem. To jeszcze będę musiał myśleć wszystko. W każdym razie jutro na pewno walka z Ender Dragonem będzie chyba. Chociaż jeszcze nie na 100%, ale przygotujcie się na to. A później tylko czeka mnie zbieranie czaszek z Witherów, co już będę raczej robił, znaczy z tych, z szkieletów, tych czarnych szkieletów Netheru. Co już będę raczej robił poza nagraniami, bo to byłoby zbyt nudne, żeby to jakkolwiek w ogóle nagrywać. No i potem szykuję się na Withera. No nie wiem, czy po pokonaniu Withera jeszcze będę grał na tym save'ie, czy coś po prostu innego będę myślał. Czy może jakąś tam mapkę z fabułą sobie pobiorę. Może właśnie też myślę, żeby jakieś takie mapki escape nagrać, to też możecie coś pisać. Jakieś ci polecić możecie jakieś mapki. Także w tym odcinku możecie dużo napisać komentarzy, jeśli macie tą ochotę. Nie zmuszam oczywiście, ale jak ktoś chce coś napisać, to oczywiście zachęcam do tego gorąco, żeby coś napisać, bo tych komentarzy nie jest jakoś za dużo. A tak to byłoby ich trochę więcej. No tak, to w ogóle jakaś krótka mapa. A, pamiętam tą mapę chyba. Na tej mapie ogólnie lubię oszukiwać. To wam zaraz pokażę. Znaczy to jest chyba ta mapa. Ale nie jestem pewien. Zaraz, nie, zaraz, to nie jest ta mapa, bo ja myślałem, że to jest taka mapa, w której tu się jakby wjeżdża się w ten punkt kontrolny i trzeba się wrócić. Ale to nie jest ta mapa, to nie, to zapomnijcie o tym, co powiedziałem, bo to nie jest ta mapa. O nie, ale to ciężko. No także zachęcam też właśnie, żeby subskrybować kanał, bo już jest 5 subskrybentów ogólnie. Czekam po prostu na więcej.
Zobaczymy, jak to po prostu się dalej rozwinie. Najlepiej, abyście właśnie pisali, jak chcecie, żeby ten kanał funkcjonował. Czy chcecie Minecrafta, czy nie chcecie Minecrafta. No to nie ma sprawy, ja Minecrafta również nie nagrywać, jeżeli oczywiście nie chcecie go, ale po prostu jakoś ten Minecraft jest takim najluźniejszym serią. Nie trzeba za bardzo przygotowywać się do odcinków, tylko można nagrywać i no i koniec, i tyle. Myślę, że to będzie ostatnia mapka, bo już chwilę ten odcinek trwa, żeby nie więcej jak 20 minut, żeby nie był. Także już chyba będziemy kończyć, bo nie mam tu za bardzo do mówienia, bo miał więcej do mówienia, to pewnie by ten odcinek dłuższy. Także piszcie, piszcie to wszystko, co wam powiedziałem. Czy macie ochotę na jakąś inną grę? Czy chcecie, żebym coś innego nagrywał? Czy jest dobrze? Napiszcie, co robię źle, co robię dobrze. Żebym po prostu wiedział. Nawet jeżeli mnie skrytykujecie, to i tak zawsze będę wiedział, że coś jest źle i powinienem to poprawić. Nie uznam tego tylko za taką krytykę, że jesteście złośliwi, tylko po prostu uznam to za taką bardziej radę. Znaczy wiadomo, jeżeli ktoś tam zacznie pisać wulgarne słowa i tak dalej, no to wiadomo, że to po prostu już podlega pod to, nie wiem jak to nazwać dokładnie, ale po prostu no nie piszcie wulgarnych słów, no i tyle, tyle wam po prostu powiem. A jak nie wiadomo, skrytykuj to mówię, że uznam to po prostu jako taką radę, co po prostu jest nie tak jeszcze na tym kanale. A jak jest wszystko dobrze, to też napiszcie. Chociaż wszystko dobrze raczej nie jest, bo nigdy, nigdy, nigdy nie jest wszystko dobrze. Zawsze coś jest zawsze nie tak po prostu. Dobra, ostatni raz, bo mi się tak nie chce. Ten odcinek będę wrzucał pewnie niedługo. Dobra, myślę, że kończymy już. Tu macie ten serwer, jak ktoś nie widział na poprzednim odcinku. No i to tyle. Cześć.